Ciao a tutti, buongiorno, buonasera. To ja, Adrianna, Polska Włoszka i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się tematowi świąteczne prezenty, czyli jesteśmy jak najbardziej aktualnie i na czasie, bo właśnie zbliża się Boże Narodzenie. Jak mówić o prezentach? Jak podarować komuś prezent? Co powiedzieć, gdy ktoś nas obdarowuje? I co możemy sprezentować na Boże Narodzenie bliskim osobom? O tym wszystkim w dzisiejszym filmie. I pamiętaj, żeby nie ominęły Cię nasze kolejne spotkania z językiem włoskim, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. A więc gotowi? No to zaczynamy. Zaczniemy sobie od tego, jak w ogóle po włosku powiedzieć prezent. Prezent to oczywiście regalo, il regalo. Innym słówkiem, które będzie oznaczało dokładnie to samo, ale jest troszkę bardziej takie eleganckie, może mniej używane na co dzień, bardziej wyrafinowane, to dono, il dono, czyli podarunek, podarek, il dono, dar. Kolejne słówko, które jest zdecydowanie często używane na co dzień w Italii, to pensiero. Pensiero to dosłownie myśl, ale w kontekście prezentów będzie to oznaczało jakiś mały podarunek, coś drobnego. Taka rzecz, która sprawi komuś przyjemność, ale nie będzie się ten ktoś czuł zbytnio zobowiązany czy nieswojo w tej sytuacji. Pensiero, drobny, mały prezent. Pamiętajmy właśnie, że pensiero oznacza myśl, więc jest to taki podarunek, który świadczy o tym, że o kimś myśleliśmy. Mamy więc il regalo, il dono, il pensiero. Dać, podarować to dare, dare albo regalare, dare, dawać, regalare, sprezentować, podarować. Otrzymać prezent to z kolei ricevere, ricevere un regalo. Jeśli mamy dla kogoś prezent, możemy powiedzieć ho qualcosa per te. Mam coś dla ciebie. Ho un regalo per te. Mam dla ciebie prezent. Ho un piccolo pensiero per te. Mam dla ciebie taki mały upominek. Ho un piccolo pensiero per te. Mam dla ciebie niespodziankę. Ho una sorpresa per te. I teraz, jeżeli chcemy wyrazić naszą nadzieję, że komuś nasz prezent się spodoba, możemy powiedzieć spero che ti piaccia. Spero che ti piaccia. Jak odpowiedzieć komuś, kto właśnie nam coś podarował? Grazie, non dovevi. Dziękuję, nie musiałeś, nie musiałaś. Grazie, non dovevi. Che bella sorpresa! Jaka piękna niespodzianka. Che bella sorpresa!
Non me l'aspettavo. Nie, nie spodziewałam się, nie spodziewałem się. Non me lo aspettavo. Grazie, grazie mille, grazie tante, grazie di cuore. A co zazwyczaj dajemy swoim bliskim na święta? Takie typowe prezenty to oczywiście calzini i calzini, stare, dobre, klasyczne skarpetki, albo il profumo, il profumo, il libro, il libro, la cravatta, la cravatta, il maglione, il maglione, i cosmetici, i cosmetici, la borsa, la borsa, le scarpe, le scarpe, i giocattoli, i giocattoli, i dolci, i dolci. We Włoszech tradycyjnie na święta dajemy swoim bliskim albo znajomym, do których wybieramy się podczas świąt w odwiedziny, panettone albo pandoro, czyli włoskie baby bożonarodzeniowe. I uwaga, kilka słówek związanych z pakowaniem prezentów. Żeby zapakować pięknie prezent, potrzebujemy sacchetto da regalo, sacchetto da regalo, czyli właśnie torebka na prezent, albo carta da regalo, czyli papier do pakowania prezentów. Carta da regalo. Przyda się też wstążka, nastro, il nastro oraz kokardka, il fiocco, il fiocco. Żeby to teraz sprawnie i szybko poszło, musimy użyć nożyczek, forbici oraz taśmy klejącej, czyli lo scotch albo nastro adesivo. Teraz jesteśmy gotowi na przygotowywanie prezentów, obdarowywanie bliskich, a także otrzymywanie podarunków. Mam nadzieję, że ta lekcja Wam się spodobała i będzie dla Was przydatna. Pamiętajcie, żeby zaobserwować mój kanał, by nic Was nie ominęło, żadne kolejne spotkanie z językiem włoskim in 5 minuti. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, czy macie już prezenty dla Waszych bliskich. Do zobaczenia na następnej lekcji. Ciao!